Die Vegetation.
Ja. <laughs> Jezu, gleich, gleich Insel.
Ja.
Okej, idziemy teraz. Wypoczęliśmy parę godzin, sobie pospaliśmy i idziemy. Idziemy pozwiedzać nasz hotel. Drzewa. Kamerka. <laughs> W takich tu domkach, bloczkach mieszkamy też. O, hi. <laughs> Mają dużo akcentów jeszcze właśnie świątecznych. I tutaj, i tutaj, tutaj jest centrum spa. O. I e, można za darmo.
Mundschutz.
O, zapomnieliśmy masek. Chyba musimy się wrócić po nie. O, patrzcie, to są kwiatki takie bardzo... One są mm, bardzo tutaj takie typowe. Okay. No, gdzie jesteś? Dużo ładnych ptaków. Posłuchajcie. Tu jest. No, Fleki by tu szalała. Fleki würde hier Spaß haben, ne?
Hm, pass auf, weil ich hier das. Äh
O fuj. Um. <laughs> Jaszczurka. Taka już rozjechana. Tutaj to są... Um, to jest wejście do lobby od tylnej strony. A, i tutaj jest um, pool.
Widzę szachownicę. Aha, tak to wygląda. Tutaj to, to, to są tyły naszych domków.
Ah, da kann man auch Schach spielen.
Aha. <laughs> Ja, schöner Spot, um, um Bilder zu machen auch.
Mhm.
Mhm. Tam jest bar. W pogodzie było, że sto procent deszcz i burza. Zero. Ładna pogoda. I tak to wygląda. My tam, o tutaj, tam to z tyłu jest nasza. A, tutaj są takie jeszcze z tyłu loże. A, tu jest mostek. Tam pewnie jest kolacja romantyczna dla dwóch. Taka możliwość. Tu stoliki. Bo... Hmm. Aha, i tutaj jest nasza plaża. Super. Bardzo fajna. O, wow. <laughs> Sieht cool aus, ne?
Ja. Und wenn die Sonne scheint, ist das echt toll.
Wow. Toll. I tak to wygląda z tej strony.
W hotelu zauważyliśmy, jest dużo Francuzów. O, patrzcie, rak! A, gdzie jesteś? O, był taki, a tu jest.
Mhm.
Ich weiß nicht, ob es sichtbar w tym film ist. Ich sehe ihn nicht. A, jest tu, o. Widzicie? Raczek. Raczek. Jakie o, oczy tutaj ma.
<laughs>
Ach, nie, das heißt, das erlaubt. <laughs>
Mhm.
O, tutaj jest. To są dziury. To są dziury. Tutaj, tutaj, no, pełno raczków. <laughs> Ten jest nawet duży. O, proszę bardzo, tutaj można sobie usiąść, wypić kawę z widokiem na morze. Temperatura jest bardzo fajna. Jest cieplutko, jest wilgotno, ale nie ma takiej, że człowiek się tak od razu poci i mokry jest. Jest taka, pomimo wszystko w tym wszystkim świeżość. Tutaj kamienie, takie typowe dla tego rejonu. Na Seszelach też takie były, podobne. Trochę jeszcze większe. Ale no, one są tutaj dość popularne chyba. <laughs> Okej. Willst du was sagen? <laughs> Okej, jeszcze tutaj zaraz po drugiej stronie, przed barem. Proszę bardzo, jak ładnie można sobie usiąść i się zrelaksować. I tutaj druga mała zatoczka do kąpania. A tu ptaszki. Uaa! Leciał w moją stronę. <laughs> Wróbelek. Ach, tu korale, jakie duże. Uuu. Idziemy je zobaczyć. Ach, to jest ognisko. I sobie e, koralami je obtoczyli. <laughs> Ach, tutaj, no. O, o, ślimak tu idzie.
Nie wiem, czy to widać, ale on się porusza. Nawet szybko. Guck mal. Er bewegt sich ziemlich schnell. Okay, jetzt hat er Angst.
Die Schnecke, oder?
Ja. My oglądamy z Danielem ten program Naked Survival. Przetrwanie gdzieś tam w jakichś różnych takich właśnie miejscach jak to, albo lasach, pustyniach, e, nago. dwadzieścia dni i, i ludzie tam muszą polować i, i się żywią różnymi rzeczami. Już wyczailiśmy, że gdybyśmy tak tutaj to robili, to byśmy e, już mieli raka do jedzenia, ślimaki, algi. Ale pięknie. A tam statki tak daleko, takie dość spore. Jesteśmy jeszcze trochę tacy nieprzytomni. <laughs> Tak się tutaj ciągnie dalej plaża. O wow, i co chwilę takie zatoczki. Super. Na przyszłość, na urlop z dziećmi. O, tu są większe fale. Fajna miejscowa. Ach, tam jest port. Pewnie to jest y, stolica tutaj. Louis Port. Tak się nazywa ta stolica. I tam następne jakieś e, most. Widzę. Fajnie. Jak przyjechaliśmy rano, to tutaj y, byli wędkarze, lokalni ludzie i sobie łowili ryby. Stali po pas w wodzie i łowili. No i mieli siaty i tam było widać, że nawet sporo coś tam. Potem jeszcze nakręcę film. Dobra.